Co się tam stało? O kurde. Ale tu wygląda mrocznie. Kurczę, faktycznie. Miało... Ojej, <laughs> no głupie to było bardzo. No siemanko. Z tej strony Urbex with Passion. I dzisiaj zwiedzimy sobie dawny szpital wirecki. Jesteśmy w Rudzie Śląskiej, w Wirku, w dzielnicy Wirek. I będziemy wchodzić do tego szpitala, który wygląda naprawdę mrocznie. Ale jesteśmy tutaj w środku dnia, także może to są tylko pozory. Także ubieram rękawiczki i pakujemy się do środka. Trudne to nie było. I jak to w opuszczonych szpitalach, już po przekroczeniu jego progu czuć zapach szpitala, mimo że jesteśmy w miejscu, które jest tak zdewastowane, że takie coś już dziwię się, że tutaj występuje. Jak widać, naprawdę budynek się sypie i farba się łuszczy. Co nadaje klimatu, a tutaj jest jedno wielkie gruzowisko po prostu. Tu jakieś łazienki pojedyncze, resztki wersalki i schody się chyba zawaliły. Tutaj. O, a tu jest główne wejście. Tu jest zejście do piwnicy. Pytanie, jak tu zejść, bo to runęło. O, a tu jest... Są ściany ułożone w taki fajny sposób, bo tutaj idzie coś a la wieżyczka. Tak to można nazwać. Dobra, idziemy sobie dalej. Także też wspomnę o to, że rzekomo według niektórych osób ten szpital jest nawiedzony, w co ja nie do końca wierzę, bo ogólnie jestem sceptycznie nastawiony do takich mitów. Także to jest moje zdanie o tym.
A sam budynek jest zbudowany na planie litery U. Ale nie oszukujmy się, wygląda on naprawdę mrocznie. A zgaduję, że jeszcze mroczniejsze będą jego podziemia. To chyba się zaczyna kolejne skrzydło. Dokończę ten korytarz i wrócę tam. O, chyba widzę schody, które są w o niebo lepszym stanie. Także myślę, że z nich skorzystam. Tylko pierw zobaczę sobie to skrzydło. No niestety jest to kompletna ruina. Ale zgaduję, że ta ruina w nocy byłaby bardziej klimatyczna niż teraz. Jak to wygląda ładnie. Także ruszamy dalej. Tu widzę, że jest zejście do piwnicy, które jest o niebo stabilniejsze. Przynajmniej na takie się wydaje. O kurde. Ale to wygląda mrocznie. Kurczę, faktycznie. Jest tu klimat. Będziemy zwiedzać sobie te wszystkie pomieszczenia po kolei. No, naprawdę wygląda to bardzo majestatycznie. O, to chyba widzieliśmy to z góry. No co tu więcej opowiadać? Nie ma za bardzo też o czym to opowiadać. Co najwyżej o historii, którą postaram się opowiedzieć w późniejszym czasie, bo w piwnicy jej raczej nie będę opowiadał.
To jest to chyba zaokrąglone pomieszczenie. O! Już powiem to któryś raz, wygląda to rzeczywiście mrocznie. A tu dotarłem chyba do jakiejś chłodni, bo są drzwi metalowe i kafelki. Tak, tu jest pewnie chłodnia spożywcza. Dokładnie, czyli tu mogła być kuchnia. Skoro tu jest chłodnia. Tu chyba patrzyłem na to pomieszczenie. Tu jest klatka, którą... Aha, to jest ta klatka, która się zawaliła. Okej. Dużo drzwi tu jest. Nie powiem. Oj, te się ledwo już trzymają. Aha, tu jest grzyb po prostu. No, śmierdzi tu. Może lepiej tu nie przebywać zbyt długo. No. Ale piwnice mają klimat. Fajnie by tu w nocy było przyjść. Także chyba tutaj były te schody, dokładnie. I pójdziemy sobie teraz na pierwsze piętro. Jak żeby inaczej. Przy okazji, wchodząc na to piętro, zacznę trochę opowiadać o tym miejscu. Także Szpital Wirecki w Rudzie Śląskiej został wybudowany w 1897 roku. Przynajmniej w tym roku zaczęto jego budowę. Wow, musiałem przerwać, bo te drzwi przykuły moją uwagę. Jedyne elementy, które praktycznie zostały i wyglądają bosko. Także szpital został wybudowany w 1000... Co jest? Aha. Ktoś sobie takie graffiti zrobił. To jest chyba po niemiecku. Ciekawe. <laughs> Także powrócę po raz trzeci do historii. Szpital został wybudowany właśnie w tych latach, o których mówiłem. I działał sobie aż przez wszystkie te lata, aż do roku 2003, Kiedy to został przeniesiony do nowego obiektu. No i od tego momentu stoi opuszczony, ale to jeszcze nie koniec historii. Za moment do niej wrócę, ale to z tego powodu, że tam zauważyłem ciekawe pomieszczenie. No, przyznam szczerze, ciężko się chodzi po tych gruzach i ta farba, która odchodzi po prostu od tych ścian, naprawdę wygląda pięknie. Bardzo lubię takie miejsca, które właśnie tak wyglądają. Oj, przepraszam, nie to miałem na myśli. O, a tu jest widok na główną ulicę. O, właśnie ktoś tam idzie. Ktoś tam idzie. Chyba. A zobaczymy sobie, kto to był. A wchodząc do tego szpitala, mijał mnie radiowóz, więc w sumie ciekawie. Czy to jest winda? Tak, tu jest winda. Nie wiem, słyszałem tu jakieś kroki. Ciekawe, co to było. O, ale już widzę to pomieszczenie. Chyba to jest to. Zaraz do niego pójdziemy. Ale dokończę sobie to piętro. Jest to generalnie taki urbex raczej no w miarę szybki, bo jak widać miejsce nie jest jakoś specjalnie dobrze zachowane, więc nie ma nad czym się rozczulać. Szczególnie. Także chyba... To jakieś większe pomieszczenie. No. Chyba największe, w jakim do tej pory byłem. I to prawdopodobnie mogła być jedna z sali chorych. Także idziemy dalej do tego pomieszczenia, które chyba jest najpopularniejsze w tym miejscu. Bowiem jest to kaplica. Tylko jak to otworzyć? O! Zawiasy się jeszcze bardzo dobrze trzymają. No. To jest ta kaplica. Jak widać, strop się już sypie. Ale tu według legend miało mieć miejsce morderstwo. Ojej, <laughs> no głupie to było bardzo. Miało mieć miejsce morderstwo, ale trochę w to nie wierzę, bo na przykład jak DJ Palasite robił wywiad z mieszkańcami właśnie o tym miejscu, to prawie nikt nie wiedział, o co chodzi, więc no coś mi się nie wydaje, że to prawda. Aczkolwiek jak ktoś ma takie dowody albo artykuł, to chętnie przeczytam. Możecie podesłać w komentarzu albo na moim Instagramie, na który was serdecznie zapraszam. Wow. To widać, że ta kaplica jest ewidentnie w stylu gotyckim. Ma po prostu spiczaste zakończenia okien i łuki nad drzwiami. Portale chyba w zasadzie. No, wygląda to ładnie. Przyznam szczerze. O, nawet nie zauważyłem, że mam wyłączoną lampę. Co się tam stało? To wy byliście? Spokojnie, ja tu tylko zwiedzam. Ja pierniczę. <laughs> Co tu się stało? O, to jest chyba strych. I jest mega dużo pyłu. Tylko słyszałem, że strop jest w słabej kondycji. No, trzyma się to ledwo. Trochę ryzykuję tędy chodząc. To jest to nad kaplicą. I tu był zawalony strop. I on mi się nie podoba. Ja pierniczę, to się ledwo trzyma. To jest przejście dalej? No, także jak widać, miejsce jest dość uczęszczane, dość popularne. Jak widać, wystraszyłem jakichś ludzi. Się tylko przywitałem. O Jezus Maria. Dach się tutaj sypie, a to się tak pode mną ugięło, ale tak chodzę na pewniaka. I to jest bardzo głupie. Nie róbcie tak. I w ogóle nie chodźcie w takie miejsca najlepiej. Ja to robię na własną odpowiedzialność. Także, no. <laughs> A widok jest ładny.
Ciekawi mnie, czemu to jest tyle ubrań. Także tu jest wyjście, o, tu jest jeszcze chyba wyjście, gdzie jest zakończona ta kaplica. Ale miejsce, myślę, że specjalnie nie warto się fatygować, jednak jak się jest przejazdem, to według mnie warto. Także zejdziemy sobie niżej. I właśnie, miałem dokończyć historię. Brzmi ona tak. W 2013 roku były plany, żeby zrewitalizować to miejsce. Już nawet postawiono tablicę przed szpitalem, które ogłaszały właśnie tą inwestycję. Jednak jak widać, nie doszła ona do skutku. Przez co to miejsce już od 20 lat niszczy sobie. Spokojnie. Spoko, ja tylko nagrywam, nie bójcie się. No, uważajcie. No jestem sam i co? Chcecie kogoś pozdrowić?
Nie wiem, pozdrawiam moją mamę.
<laughs> Okej, pozdrawiamy.
Pozdrawiam jeszcze twoich widzów, nie?
O, dziękuję, pozdrawiamy.
Przy okazji pozdrawiam siebie, bo to będę oglądał.
<laughs> No i bardzo dobrze. Nie wiem, kiedy wyjdzie, ale spoko. Dobra, siema, miłego.
Nie mam miłego.
No. Także schodząc, mniej więcej opowiedziałem tą historię. I myślę, że to by było na tyle. Też nie ma za bardzo tutaj czego zwiedzać. Wyjdziemy teraz sobie na spokojnie, na zewnątrz. Był to taki trochę chaotyczny odcinek, bo <laughs> jak widać, miałem niespodziewanych gości. Także myślę, że to by było na tyle. Ja byłem Urbex with Passion i widzimy się w kolejnych materiałach na moim kanale. Na razie.